Hejka w kolejnym odcinku o gotowaniu. Tutaj z tej strony Damian, Szef Kuchni. I w dzisiejszym odcinku zrobimy takie tacosy z kilku składników. A od razu pokazuję Wam. I główne składniki są oczywiście mięso mielone, tortille, <clears throat> sery topione, warzywa, ogórek zielony, papryka, sałata oraz pomidorki koktajlowe, przyprawy, tradycyjnie olej i tutaj mamy sosy, mamy ketchup, sos czosnkowy i sos hamburgerowy. No a za moment wrócimy, dobra, widzimy się za chwilę. Już jesteśmy z powrotem. Na początek trzeba miskę wyjąć. Wyjąć miskę. Myślę, że to powinno być. A zanim rozpoczniemy od przepisu, to pamiętajcie, żeby koniecznie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie nas żaden następny odcinek. Koniecznie zostawcie dużo łapek w górę, żeby miał dużo osiągnięć, no bo zbliżam się do 80-90 subskrybentów na moim kanale i pamiętajcie nazwę Damian Szef Kuchni. Dobra, teraz mamy miskę, jak widać. Macie tu trochę przybliżę. Poczekajcie. Dobra. Głównym składnikiem to jest mięso mielone. No dobra, teraz trzeba rozpakować. Dobra. Dodajemy na miskę. Zaczekajcie.